Z tej strony Antek.
Lebiodowa.
Antek, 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 Antek.
Lebiodowa. Lebiodowa.
Dobra. Dzisiaj sobie gramy duo z Dawidem.
Aleksander Lebiodowa.
Przywitaj się, Dawcia.
Lebiodowa. Elo.
Dobra. On, jak widzicie, biedak.
Lebiodowa. Poko!
Jak widzicie, biedak. Dołącz do naszego klubu. O, i zaraz wam polecę jeszcze nasz klub. Poczekajcie chwilę. Tylko muszę. Nie, ten odcinek będzie do dupy. Dołączcie do tego klubu, oczywiście, proszę.
Kanapka.pl. Na samej górze macie i dołączcie.
Co to jest kanapka.pl? Co to jest za klub?
No nie znasz kanapka.pl?
Nie.
To w którym ty jesteś?
No, w tym.
SP10?
Okay. Dołączcie. SP10. Szkoła. Przecinek oczywiście szkoła. I wbijajcie. SP10 szkoła, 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 szkoła. No szukaj, szukaj. SP10.
Teraz
SP. No, bo wpisałeś tu bez przecinku ma być.
Czyli bez spacji.
Ta.
musisz.
Dobra. Czekamy chwilę. No widzicie, to jest mój znajomy, jak widzicie, co tak gra. I pewnie go znacie już.
Która to jest? Ta na samej górze? Ta błyskawica?
Ta.
Jest. O. Pajęko?
2000 pucharków musicie mieć.
O Jezu!
2000 puch. No i musicie mieć 2000 puch, żeby nie było.
Czyli duo gramy.
Czyli bardzo dobrze, że musicie mieć 2000 puch. Nawet może dać od kurde...
Od tysiaka.
Niech da od 3000, to będzie jeszcze lepiej.
Nie!
Tak, i wszystkich wywali, którzy nie mają 3000. Albo sorry, nie będę was wywalać, jak nie oglądacie. Przypominam, zostawcie suba oraz łapkę w górę. Lecimy. Dobra. Ja tu gram Crowem sobie, zaraz ekran pójdę.
O, dziękuję, dziękujemy!
Poczekajcie.
Ojeju!
I ginie.
Ale pan nas kocha!
Patrzcie, robimy tak. Robimy tak.
Ale pan miły, Jezus Maria!
Musiałem se... Okej.
Ej, panie, co pan robi? Niech pan mi tu...
Nagrywa się wszystko.
Starą nie dasz rady, coś ci powiem.
Nagrywa się.
Hela, la, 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 la. Ja nie dam rady!
I co ty robisz?
Ja nie dam rady starą! Ja nie dam rady starą! Ja nie dam rady starą, Tomek.
Ze starą?
No.
Po pierwsze, jeśli ten gracz by był lepszy, taki jak ja, to byś nie miał szans.
To bym nie dał rady.
No.
Ale to jakiś bambik był.
Dobra, chodź mi tu pomóż tego Poko!
O, jaki, który ma 5000?
Pomóż mi tego Poko.
Jezu, ty się boisz Poko, jeżeli ja sam gram Poko.
Ja się boję Poco.
Kurde, odkryłeś Amerykę.
Bo zobacz, ile ja mam.
Tary się nie bójcie, Jezu.
No a zobacz, ile ja mam HP.
Bo te... Wow! Wow, robot! Nie wiedziałem, że tu będziesz! Absolutnie nie wiedziałem, typie.
Patrz, zaraz giniesz od robota.
No wow, ale ucieknę. Moim tajemniczym skrótem nie!
Nie wiesz, nie wyszedł ci ten skrót.
Nie! Aaaa!
Pan cię dojedzie.
Zostaw mnie, bandyku.
Antek, dlaczego nie pomagasz swoim?
No idę, biegnę! A jestem szybszy, jej.
Kurde.
Strzelam. No
Musimy go... O jest! Easy game! Ojej!
masz.
Antek popełnił samobójstwo. No wiedziała, no o kurde, no to tutaj robimy, tutaj nam robimy wjazd na chatę, nie ma żadnego.
Ale zrobiliśmy wjazd na chatę.
Pyk, pyk, pyk.
Elo!
<laughs> Na hita!
Co to było?
Ej, czemu ja na hita go zabiłem?
Ja też go strzeliłem.
<laughs> My tylko dwa strzały i leży. O.
Jezu, taksówki, wszystko tu jeździ. Dobra. Robimy.
O.
Wbijam to jeszcze jedną skrzynkę. Tą trzy... Ogólnie.
Dawaj, rób opening, dawaj.
600 żetonów i otwieramy.
O, dawaj opening!
O, jak widzicie, Rosa i co jakieś tam gówno Poco i tokeny.
Poko jest fajny.
Najważniejszy jest gold. Uwaga! 18 golda. Rico.
I nie ma nic.
Rico 4. Carl 6.
I nie ma nic.
Cicho bądź. Kolejna skrzynka. Otwieramy.
Ło,
Star Power do Leona.
kurde! Ja cię!
Ale ja mam farta.
No, jakbym ja otworzył, to byś nie miał. Dobra, dawaj.
Ale ja mam farta, Tomek. Z Brawl Boxa Star Power do Leona. Nie wiesz. Ja chciałbym zobaczyć, ile ja mam procent na Leona, bo mi już dwa Star Power z Brawl Boxów. Teraz mi uwierzcie, że pierwszy...
Masz 1%.
Ej, uwierzcie mi, że teraz z Brawl Boxa dropnął mi Star Power do Leona. Tamtego.
No wiem, wiem. Ja ci wierzę.
Uwierzcie. Aż muszę screena zrobić, poczekajcie. Jak tu się screeny robi?